Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski. Dzisiaj program wyjątkowy, bo moim gościem jest ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I tak, księże arcybiskupie, wyszła teraz moja książka Masoneria Polska 2020 na rozdrożu historii. I ja w tej książce kilkakrotnie powołuję się na książki księdza arcybiskupa. Oczywiście na tą pierwszą Przerywam zmowę milczenia i piszę w książce, że no, jak ksiądz arcybiskup napisał tą książkę, to szczególnie po tych wystąpieniach w telewizji państwowej Warto rozmawiać w programie, to były wielkie ataki ze strony niektórych środowisk kościelnych na księdza arcybiskupa, że no za ostro, za ostro, że to niesprawiedliwie tak biskupów polskich krytykować i kapłanów. Ja napisałem w tej książce, że to teraz to po tych wydarzeniach marca i kwietnia koronawirusa to wychodzi na to, że za łagodnie <laughs> ksiądz arcybiskup ich potraktował. Ale w każdym razie ta moja książka kończy się, bo wyszła ta druga książka jeszcze księdza arcybiskupa, Trzeba ratować Kościół. I ja obie książki cytuję, ale na zakończenie tej mojej książki jest taki cytat obszerny z tej książki księdza arcybiskupa Trzeba ratować Kościół. Ja go całego nie przeczytam, ale przeczytam fragment i prosiłbym o komentarz w kontekście no, tego, co się stało, to znaczy w kontekście, że jak biskupi zareagowali na te obostrzenia, jak niektórzy pozamykali diecezje, prawda, jak niektórzy kapłani pozamykali kościoły, czy nie wpuszczali wiernych do kościoła. I tak, w tej książce swojej ja napisałem tak. To, co dzieje się w polskim kościele od połowy marca 2020 roku, przeraża. Pozbawia nadziei, powoduje, że przyszłość widzimy w czarnych barwach. Wiemy jedno. Trzeba ratować polski kościół. Ale jak? Wskazówki możemy znaleźć w książce księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi pod tytułem Trzeba ratować Kościół. Niech drogowskazem będzie dla nas następujący jej fragment. I tutaj następuje taki fragment na całą stronę, ale ja tylko dwa <laughs> fragmenty tego fragmentu przeczytam. Cytuję księdza arcybiskupa. Diabeł nie przestaje pracować nad każdym z nas. Dzień i noc jego oko się nie zamyka. On pracuje usilnie, stale i ma swoich współpracowników, którzy mu pomagają w tym świecie robić wszystko, ażeby tych, których Bóg stworzył, zwieść i przekabacić, oderwać od Boga.
Żeby się oprzeć temu wszystkiemu, a ciekawe, bo te słowa tak jakby były wypowiedziane dzisiaj, prawda? One były wypowiedziane jesienią przez księdza arcybiskupa napisane. Żeby się oprzeć temu wszystkiemu, powinniśmy za Chrystusem powiedzieć: idź precz, diable, ode mnie, bo ty też powinieneś Bogu służyć, a ja chcę służyć Bogu, ja i mój dom chcemy służyć Bogu. Wiemy, że w historii Kościoła bardzo często były trudne chwile. Mało kto jednak z nas domyśli się, nawet ci, którzy zdają sobie sprawę z tego, co się dzieje w dzisiejszym świecie i w Kościele, jak bardzo diabeł się rozpanoszył w świecie i w Kościele Chrystusowym. Mało kto z nas zdaje sobie do końca sprawę z tego, że diabeł dziś uzurpował już sobie wszystko i wkracza do najświętszego miejsca, wkracza już do Sanctissimum. I teraz, jak te słowa by ksiądz arcybiskup skomentował w kontekście tych kapłanów, tych biskupów w Polsce, tego, że w tych trudnych chwilach ludzie nie mogli dostać się na mszę świętą, nie mieli dostępu do sakramentów. Jakby ksiądz arcybiskup dzisiaj, co by ksiądz arcybiskup dzisiaj powiedział o tych polskich biskupach, którzy pisali w swoich listach, żeby nie chodzić do kościoła, że moralnym obowiązkiem katolików jest nie chodzić do kościoła, o tych kapłanach, którzy zamknęli kościoły i się schowali gdzieś na zapleczu.
No to można powiedzieć mniej więcej w taki sposób. Czym dalej od źródła prawdziwej wiary, którą głosił Pan Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, Bóg i człowiek, i tych apostołów, którzy byli posłani przez Jezusa Chrystusa, aby głosić właśnie tą naukę, posyłał ich jak wilków, jak owce między wilki. I wiemy, że naprawdę większość z tych apostołów dobrze zachowała się w tym głoszeniu prawdy o Chrystusie Jezusie. Przypłacili życiem za to, że głosili wiarę w swego mistrza, którą sami w najwyższym stopniu wyznawali. Natomiast ja się nie dziwię temu, co się dzisiaj dzieje, bo to, co jest po Soborze Watykańskim II, ten zaczyn diabelsko-masońsko-liberalny, modernistki i progresywny, on dzisiaj, ten konkol prosto w Kościele rośnie i już bardzo mocno się zakorzenił, zakotwiczył w Kościele.
I te księża biskupi, którzy w tym wyrosli, wychowani w tym wszystkim, w tej plewie, a nie ziarna Chrystusowej prawdziwej nauki. Oni robią to, co robią. Znaczy, z tej pozycji dziwić się ich niemu zachowaniu byłoby prosto nawet naiwno. Oni takie są. Ale inna rzecz, oni od nas wyszli. Oni wyszli z Kościoła katolickiego. Oni uczyli się w katolickich seminariach. Oni uczyli się jak gdyby na katolickich uniwersytetach w Rzymie, w Niemczech, w Austrii i w różnych innych krajach. Oni mają stopnie naukowe, doktory, profesorowie i wszystko u nich jakby bardzo dobrze. Wszystkie ich chwalą, odnoszą się do nich z należną czcią, jak się wydaje, że to ludzie na stanowisku. Ale oni są niedowiarki. Niedowiarki i ta niedowiara ich widoczna jest wtedy, kiedy zdarza się prawda z fałszem, z kłamstwem. Kiedy jest zdarzenie mocne. Bo diabeł jest chytry, przebiegły, on kusi człowieka i tak jak Adama i Ewę, tak samo diabeł działa po dzisiejszy dzień z każdym z nas. Natomiast on to robi inteligentnie. A kto jego może zwalczyć? Tego kusiciela. Tylko ten, kto żyje mocno zakotwiczonej w prawdę Chrystusową, która się opiera na tradycji Kościoła przez 2000 lat, a nie tylko na Soborze Watykańskim II, który tradycję zniszczył do korzeni, prawie do fundamentu, bo fundamenty już nawet sam diabeł nie może zniszczyć, bo fundamentem Kościoła jest Chrystus, a oni to zniszczyli. I to jest jakby pierwsze cegiełki z tego prawdziwego Kościoła byli rozbierane na Soborze Watykańskim II. A dzisiaj te, które rządzą w Kościele, wielu z nich nawet nie wie, co robi. Możliwe, że nie wiedzą. Możliwe nawet będą walczyć za to, że jak to im może tam ktoś upominać, że oni źle postępują. Przecież trzeba zachować jedność Kościoła. Wbrew Chrystusowi, wbrew prawdzie, ale jedność zachować, nie wiadomo jaką. Jaka może być jedność, kiedy Chrystus jest poniewierany? Jaka może być jedność, jeżeli Chrystus jest poniżany, zapomniany, o nim nikt nie uczy nic. Tylko uczy o świecie, o relacjach ze światem.
Patrząc na to wszystko, ja się nie dziwię temu wszystkiemu. Ja tylko się dziwię temu, że tak mało jest dzisiaj tych prawdziwych, którzy naprawdę sprzeciwiają się temu wszystkiemu diabelstwu, które się rozpanoszyło w Kościele i jeszcze więcej jak w świecie. Bo w świecie, jak ono się rozpanoszone jest, no to jest zrozumiałe. Bo w świecie jest pożądliwość oczu, pożądliwość ciała i pycha żywota. Tak mówi Pismo Święte. To, co się dzieje na świecie, to wszystko taki diabeł ma na to wpływ. Ale Kościół jest postanowiony dla innych celi. To musi być przeciwieństwo diabłu. A jeżeli Kościół staje się jakimś takim filiałem diabelskiego, zepsutego świata, to wtedy Kościół niczym się nie różni od tego diabelstwa, które jest w świecie, i to my widzimy dzisiaj nawet bez okularów to widać. Nawet bez monoklu to widać. Że te biskupi, kardynałowie i nawet najwyższy szczebli Kościoła w Watykanie, oni postępują tak, jak świat im mówi, a nie tak, jak powinni postępować jako te, które Chrystus wybrał, ażeby świat zmienić prawdą, ażeby dać ludziom ten zaczyn prawdziwy i dobry. A oni się poddali temu wszystkiemu i my to widzimy na każdym szczeblu. Ja nawet temu się nie dziwię. Ja się nie dziwię, że oni nawet sprzeciwiają się, te biskupi, kardynałowie i Bergoglio. I tak jak pan mówi, że tam zaczęli mnie atakować, ja im się nie dziwię. Bo im się nikt nie sprzeciwiał, im się wydawało wszystko dobrze. Przecież tak samo sprzeciwiali się Żydzi Jezusowi Chrystusowi, który mówił im, że oni źle postępują. Oni mówili, nauczycielu, ty nam ubliżasz. Ale on im mówił prawdę, którą oni już dawno zapomnieli, jak czynić. Oni nie żyli tą prawdą. Oni przekroczyli przykazania. Dlatego nie przyjęli Chrystusa, nie przyjęli Jego prawdy. Tak samo i dzisiaj te faryzeusze i uczeni w Piśmie, które są w kościołach na najwyższych szczeblach, oni żadnej krytyki nie pocierpią. I to pokazuje, że Kościół stopniowo, katolicki Kościół przychodzi w ręki tych faryzeuszy i uczonych w Piśmie, które ukrzyżują Chrystusa, bo im będzie przeszkadzał żyć dla swoich interesów. Wypędzą każdego biskupa czy księdza, który, nie daj Boże, zechce powiedzieć im prawdę. Oni od razu jego zdegradują i to coraz więcej słyszymy i widzimy, jak tam powiedzmy i Tadeusza Guza tam, i jak występuje przeciwko Piotrowi Glasu, jak spacyfikowali Augustyna Pelianowskiego i innych zakonników, tylko dlatego, że oni nie mogą ścierpieć tym swoim takim letnim duchem, takim niebożym. Bo Chrystus mówi, to bądź i mów tak, tak, nie, nie. A co ponadto od złego ducha idzie. A oni żyją w tej paradygmie między Bogiem i diabłem. A to jest najgorszy stan tych biednych biskupów, kardynałów i niestety Bergoglio dzisiejszego przewodniczącego w kościele. A oni się nie zatrzymają nie przed czym innym, a żeby wszystkich innych spacyfikować. Dlatego nie, te, które naprawdę mają wiarę, to naprawdę to nas boli, naprawdę to jest ciężkie nam do przyjęcia. Ale innego nie będzie. Będą nowe katakumby. Niektórzy księża już uciekają z klasztorów, albo te, które za słabe duchem, wiarą, nawet odbierają sobie życie, albo gdzieś uciekają w świat, a te prawdziwe, które nie wiedzą, co z tym zrobić, po prostu porzucają to wszystko i odchodzą. I Kościół może przetrwać i w Polsce, nie w tych wielkich kościołach, które dzisiaj widzimy. O to będzie zgnilizna i diabelstwo tam będzie mnożyć się. Już się mnoży. Bo prawdziwej nauki tam nie usłyszysz. Prawdziwego głoszenia Ewangelii tam nie widać. Tam jest po prostu plapanina, narracja ewangeliczna, a nie głoszenia z mocą wiary w Jezusa Chrystusa. Kiedy Chrystus głosił nauki, to ludzie słuchali Jego zapartym tchem. A dzisiaj posłuchać naszych biskupów, czy innych biskupów na świecie, czy księży posłuchać, oni gadają nie wiadomo co. Oni żyją światem, a nie Bogiem. Oni nie napełnieni prawdą, nie żyją na co dzień z Jezusem Chrystusem, żeby nieść krzyż swój i Jego naśladować. Oni żyją w paradygmie świata. Oni światowi ludzie. Przypadkowo postawieni na urzędy kościelne. A dlaczego oni buntują się przeciwko tym, którzy im coś mówią prawdę? Tylko dlatego, że oni nie mogą zrozumieć, jak to tak. My tutaj takie ważne, a ktoś nas upomina. Tak samo arcykapłan rozdzierał szaty, kiedy słyszał, że Chrystus mówi, że on jest Bogiem. Rozdzierał szaty i był wściekły. Jak nam może on tak mówić, że on jest Bóg? Przecież my jesteśmy od Boga. A Chrystus mówił Żydom co? No, kiedy sprzeczał się z nimi, oni mu mówili, no przecież my mamy ojca naszego Abrahama.
A on mówi, jakby wy mieliście waszego ojca Abrahama, to on cieszy się tym dniem, że ja, Jezus Chrystus, przyszedł na świat, Bóg tego Abrahama. A oni byli wściekli. Jak ty możesz to mówić takie rzeczy do nas? Im się wydawało, że Chrystus bluźni. A on im mówił, Chrystus, jeżeli wy mieli Abrahama za swojego ojca, to wy by mnie przyjęli. A tak jak wy jego nie miecie, jesteście od diabła, to wtedy mnie nie przyjmujecie. I dzisiaj te takie ciepłe kluchy, takie progresywni biskupi, kardynałowie, którzy niby się uczyli czegoś, ale tylko tak nie do korzeni, nie zakorzeniony w Chrystusie, nie zakorzeniony nieść krzyż, nie zakorzeniony sprzeciwiać się razem z Chrystusem światu. Nie dlatego, żeby obalić świat. To nie jest nasze zadanie. A dlatego, żeby świat Bożą nauką, Bożą prawdą, a nie swoim plepaniem przekształcić naprawdę i dać ludziom prawdziwe drogi, prawdziwe światło do tego, które prowadzi do Jezusa Chrystusa. Oni niezdolni. I będzie jeszcze gorzej, bo będą stawiać ich z Watykanu jeszcze gorszych. I oni uzurpują Kościół i za kilka lat to może być już nie katolicki Kościół w Polsce, a protestancki. Już on w większym stopniu jest. A te, które tam się znajdują i piastują urzędy, im się wydaje wszystko dobrze. Spokój, bezpieczeństwo, wszystko w naszych rękach. A tu, bracia biedni, niedowiarki, wszystko się zacznie działać. Tak mówi Pismo Święte. Kiedy będą mówić spokój, bezpieczeństwo, wszystko w naszych rękach, wtedy będzie się dziać wszystko, a żeby był sprawdzian wiary, wtedy będzie kij w mrowisko postawiony mocno. Zobaczcie, to był krótki taki kijczyk niewielki, maleńki taki, mrowisko, a biskupi pierwszy pozamykali kościoły. Te biedaki niezdolni byli stawić czoło i mówić, tak jak kiedyś Karol Boromeusz powiedział do króla, że królu, nie masz co się pchać do prezbiterium, to miejsce dla kapłanów. A kapłani słudzy Boże, czego ty tam się pchasz? I król przyznał rację temu świętemu biskupowi. Przyznał w nim naprawdę wielkiego człowieka, który naprawdę czyni służbę Bogu. A dzisiaj te wszystkie biskupi więcej się bratają z partiami, Z jakimiś ludźmi mocnymi z tego świata, oni nie zdolni powiedzieć, dlaczego pchasz się do kościoła, dlaczego nam mówisz, co my mamy robić w kościele. My nie jesteśmy głupsi od was. My jesteśmy z wyższej półki, z półki niebiesnej, a wy tylko ziemskiej. Między nami, prawdziwym Kościołem, a światem jest jak między niebem i ziemią, tak Chrystus mówił. Wasze myśli na ziemi to tak jak, a moje niebieskie, Chrystus mówi, to tak jak odległość między niebem i ziemią, tak i wasze myśli i moje. A jeżeli my zakotwiczeni w Chrystusa myśli i Jego kazanie i głoszenie Jego prawdy, no to wtedy świat po prostu padnie. Padnie i odda cześć Bogu prawdziwemu. Natomiast kiedy biskupi, kardynałowie i niestety papieże w ciągu historii, wiemy tę historię, jaka ona była, bardzo bolesna, a tam byli raczej grzechy, ale nie było, powiedzmy, takiej niszczycielskiej plagi doktrynalnej, jak dzisiaj mamy. To oni zniszczyli Kościół doszczętnie i oczywiście świat ich uważa za swoich. I oni stają się filią władzy, wójta, samorządu, zamykają kościoły jeszcze w pierwszym rzędzie. Na tym to polega. Ja się temu nie dziwię, oni biedacy, a będzie jeszcze gorzej. Mówię, ja prosto zwykły biskup, wypędzony, siedzę tutaj i z dachu patrzę na biedną bazylikę. Będzie jeszcze gorzej, bo diabeł najpierw pracował mocno na tym, żeby zniszczyć górę kościelną, a potem rozprawić się ze wszystkimi innymi, to już nie jest sprawa techniki i sprawa krótkiego czasu. Tak by to skomentował, patrząc na czas, który nas już przyciska.
Dziękuję bardzo. Znaczy teraz w tym okresie koronawirusa wielu kapłanów stanęło na wysokości zadania, pokazali, że są prawdziwymi kapłanami. Mówię o kapłanach w Polsce. I chciałbym o tym z księdzem arcybiskupem porozmawiać, ale to już w następnym programie. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.